Dzień dobry i szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie w poniedziałek dwunastego stycznia. Moi drodzy, dziś na prostych słowach rozważymy Ewangelię z Marka z pierwszego rozdziału, wersety czternaście dwadzieścia. Z tej racji, że to jest początek tej Jezusowej Ewangelii według świętego Marka, no to mamy tam zawarte faktycznie początki działalności Jezusa, a dokładnie dziś powołanie pierwszych apostołów. Jezus udaje się nad Jezioro Galilejskie i spotyka ludzi, którzy aktualnie pochłonięci są swoją pracą zawodową. Podchodzi do rybaków. Najpierw do pierwszej łodzi, w której pracuje Szymon ze swoim bratem Andrzejem. Nawet aktualnie wtedy zarzucali sieci, oni łowili. Więc Jezus czekał na brzegu, Jezus przypatrywał się im, wyczekiwał tego momentu odpowiedniego, żeby do nich później zagadnąć. Ale kiedy się odezwał, kiedy otworzył usta, to powołanie było tak mocne, tak piękne, tak rzucające światło i dające nowy sens. Jezus mówi krótko: pójdź za mną do Szymona. A on natychmiast porzucił tę pracę, zostawił to, co aktualnie robił i poszedł za Jezusem. I jego brat Andrzej również. Jezus obiecał im: zostawcie to, zostawcie, odtąd ludzi łowić będziecie. Wyższe powołanie jest przed wami. I zabrał tę dwójkę i odeszli nieco dalej. Kolejnych rybaków spotkali, synów Zebedeusza. Tam oni już akurat byli po połowie, siedzieli już na brzegu i czyścili sieci. Był tam Jakub i jego brat młodszy Jan. Jezus też ich powołał. I mówi: pójdźcie za mną. I oni, kiedy usłyszeli słowo Boga, które przeszywa, które niesie w sobie moc, wobec którego nie można być obojętnym, <laughs> zostawiają również te sieci i swojego ojca Zebedeusza i idą za Jezusem w nieznane. Moi kochani, Jezus powołuje pierwszych apostołów, powołał ich dwunastu. Zobacz, że było więcej rybaków, było więcej ludzi, którzy potencjalnie nadawali się na uczniów Jezusa, ale Jezus nie każdego powołał, więc spokojnie. Jezus powołuje określoną liczbę osób, niewielu, dwunastu tylko, jako najbliższych współpracowników, którzy zostawiają wszystko. Można powiedzieć, że na przykład taki duchowny jest podobny do tego właśnie modelu, gdzie zostawia inne rzeczy, zaangażowanie, nawet swój styl życia podporządkowuje właśnie pod powołanie, które Jezus mu proponuje.
Ale to jest garstka, to jest dwunastu. Inni uczniowie Jezusa już są w innym, w, na, na innym etapie, w inny sposób zaangażowani. I moi kochani, chciałbym wszystkim nam dać takie światło, że Pan Jezus zaprasza każdego z nas właśnie do zaangażowania, do pójścia za Nim, ale w, różny, w różnym stopniu. Zobacz, na ile Ciebie Pan powołuje i do czego Ciebie powołuje. Ja wszystkim błogosławię, moi kochani, na ten poniedziałek, na realizowanie swojego powołania, czy apostolskiego, czy uczniowskiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.